Cześć, z tej strony Kador, a to długo wyczekiwany odcinek z akcją Obornik w grze Farming Simulator 15 w serii drugiej, która rozgrywa się na polskim gospodarstwie. Ściągnąłem sobie tutaj bardzo ładny, znaczy ładny, w sensie ładny mod, nie? Bo taką trochę staro wygląda ten rozrzutnik, więc to, czy on jest ładny, to jest kwestią gustu, ale na pewno bardzo fajny rozrzutnik sobie tutaj ściągnąłem. Link do niego znajdziecie w opisie do filmiku. Jak również ściągnąłem Ursusa 1224 Turbo Mokrzyn. Słuchajcie, bardzo ładny, bardzo dobrze wykonany mod, bardzo mi się podoba ten ciągnik. Również do tego traktora znajdziecie link w opisie do filmiku. On ma tutaj na przykład fajne rzeczy jak podczepianie konsoli do tura na podejście do ciągnika. Można też otworzyć drzwi na podejście, nie wchodząc do maszyny, tylko tutaj stojąc przed nią. Również bardzo ładne dźwięki pracy. Ma Enable IC, czyli tutaj można kliknąć spację i myszką różne tam rzeczy otwierać, jakieś okna i tak dalej. Dobra. Podczepimy sobie tura i widły właśnie do obornika. Troszeczkę musiałem poczekać właśnie, aż mi się w ogóle ten obornik zbierze, bo... O, nie w tą stronę. Aż mi się zbierze, bo troszeczkę te krowy mi <laughs> wolno go produkowały. Musiałem poczekać naprawdę kilka dni w grze i ścielić im cały czas słomy, żeby w końcu mieć ten obornik, bo już się właśnie zbierałem na rozrzucanie obornika od dłuższego czasu. Wy zapewne również na to czekaliście, więc nareszcie jest obornik. Już wybrałem sobie pole, na którym będę właśnie ten obornik rozrzucał. Mówię, bardzo mi się podoba ten Ursus. Bardzo naprawdę ładny, szczegółowy model.
Wiele właśnie modeli jakichś maszyn, traktorów w modach jest jakiś niedopracowany, z jakimiś brakami i tak dalej, ale ten tutaj, no chyba jeszcze nie zauważyłem u niego jakiejś większej wady. Wszystko, licznik się rusza. Szkoda tylko, że nie ruszają się pedały, nie rusza się, dźwignie się też tutaj nie ruszają. No ale to już taki szczegół, szczerze mówiąc. I tak mimo tego ten ciągnik jest bardzo ładny, bardzo fajny. Też ma przedni tuz, to także dodatkowy <laughs> bonus. Zawsze można podczepić obciążnik. No i też fajne właśnie, że ma konsolę do tura, dzięki czemu jest bardziej uniwersalny. Już chyba pełny będzie ten, no zaraz zobaczę, czy nie jest już ten rozrzutnik pełny. Pełny jest, dobra. To wysypiemy tą resztkę obornika tutaj, żeby się nie zmarnowało. Posłuży mi to do dalszego nawożenia pola. Muszę podjechać, podczepić i udać się na pole. Właśnie dźwięk tego traktora jest również fajny. Jak słychać, kierunkowskazy ma. Awaryjne ma, no wszystko, po prostu super modzik. A rozrzucimy sobie ten obornik na tym polu, co ostatnio robiłem żniwa. Oczywiście mam mod obornika, co się równa temu, że właśnie obornik będzie widoczny na polu. Ten rozrzutnik ma chyba 12 metrów szerokości, z tego co pamiętam, więc zobaczę, czy dam radę ten tutaj paseczek wziąć za pierwszym razem. No, nieźle idzie. Rozrzutnik ma oczywiście bardzo ładną animację rozrzucania tego obornika, taką jaka jest w oryginalnych maszynach. Mam też właśnie mod obornika, co sprawia, że ten obornik bardzo tutaj fajnie wygląda, jak on na tym polu się rozrzuca, jak na tym polu leży, bo właśnie na oryginalnej mapce Na oryginalnych mapkach na Bjornholm, na Westbridge Hills czy na Sosnówce właśnie z dodatku Gold. Jak rozrzucamy obornik, to po prostu ta gleba robi się ciemniejsza, w sensie, że już nawóz na niej jest i nic innego się nie dzieje i to jest troszeczkę takie, no niefajnie po prostu wyglądające. Jednak lepiej wygląda ten mod obornika na mapkach robionych przez moderów niż na oryginalnych. Ja czekam, aż takie coś w końcu będzie w 17. No być może mi starczy na całe pole ten obornik, czego się nie spodziewałem. W sumie nie robiłem też żadnych testów tego rozrzutnika, on jest dość pojemny, więc na trochę starcza zawsze. Nie musimy co chwilę latać i ładować go od nowa. Trochę się na tym polu nakręcę, ale dam radę to rozrzucić. Szkoda właśnie, że nie ma, że opony się właśnie brudzą w oborniku. To już w ogóle byłoby hiper, super realne. A, nie podjechał już pod górkę. No ale dobra, całe pole jest już... Obornik jest już na całym polu. Wróćmy sobie na farmę, żeby go doładować i chyba jeszcze, bo nie mam tutaj żadnego skoszonego pola, jedynie tamte po kukurydzy. Więc jeszcze sobie tam rozrzucimy, no bo troszeczkę odcinek byłby chyba za krótki. No właśnie szkoda, że nie mam innego pola skoszonego.
Dobra, ładujemy drugi raz. O kurde, co ja zrobiłem? Widzieliście to? Ja się tak obawiałem, że mogę <laughs> najechać na ten rozrzutnik, bo tak trochę źle tym ciągnikiem jechałem, ale żeby aż tak odleciał, tego się nie spodziewałem. Dobra, powinno być dobrze. Nie, jednak nie jest zbytnio dobrze, bo pod złym kątem trochę stoi ten rozrzutnik, ale dobra, jakoś dam radę tutaj go załadować. Spokojnie. No w końcu mała odmiana też w serii drugiej, bo ostatnio były sianokosy i to dość długie, bo ciągnęły się przez 3 odcinki, więc czas jednak było zrobić coś nowego, właśnie rozrzucanie obornika, bo czegoś takiego jeszcze w serii drugiej nie robiłem. Po prostu miałem inne rzeczy do roboty. Planuję również niedługo zrobić gruberowanie. I to naprawdę niedługo, być może nawet w następnym odcinku. No a co później, no się zobaczy. Tylko właśnie na którym ja polu zrobię gruberowanie? To po oborniku to by się opłacało raczej zaorać niż właśnie przejechać tym gruberem. Jednak lepiej byłoby to zaorać, więc chyba sobie skoszę jakieś pole poza odcinkiem. I wtedy na tamtym polu właśnie zajmę się gruberowaniem.
No chyba że chcecie w następnym odcinku znowu żniwa, to wtedy od razu skoszę te pole właśnie, na którym później, które później będę gruberował, więc piszcie właśnie, czy chcecie żniwa, czy mam od razu przejść do gruberowania, a skosić sobie poza odcinkiem. Piszcie, ja waszą opinię zawsze biorę sobie do serca. Czytam takie komentarze z sugestiami, co mam robić. Zwłaszcza jeżeli się sam was pytam w odcinku, co mam robić, to czytam wtedy każdy komentarz. A, jeszcze też niedługo zajmiemy się ziemniakami przecież. Ale to chyba po gruberowaniu. No nie głupi pomysł, nie głupi pomysł z tymi ziemniakami. Czemu by nie? Te pole jest chyba troszeczkę większe niż tamte. Ciekawe, czy na te starczy. Nie, chyba powinno starczyć mi na te również obornika. Mówię, strasznie ładnie to wygląda, jak on leży na tym polu, a kurczę, czemu czegoś takiego nie ma na oryginalnych mapach do dziś, to ja naprawdę nie mam pojęcia czasami, co ten Giant Software sobie myśli. Trochę się opierdziela z dodawaniem nowości. I to właściwie takich podstawowych animacji, podstawowego wyglądu pewnych prac polowych. No. I teraz jest nawóz. Zboże, czy cokolwiek tutaj posadzę, będzie lepiej rosnąć, tak jakby. Czyli po prostu będą większe plony w tej grze.
No, czyli ciągnik nowy Ursus się spisał, bardzo fajny. Rozrzutniczek nowy również się spisał. No, fajnie wygląda i w ogóle dobra animacja jest, tutaj wszystko działa jak powinno, czyli ten akurat rozrzutnik polecam. No i w tym odcinku, słuchajcie, to już byłoby chyba wszystko. Rozrzuciłem obornik na dwóch polach, na których mogę, bo nareszcie pól to mam cały czas zboże nieskoszone. No w sumie fajnie, że zrobiłem tą akcję obornik, zawsze jakieś urozmaicenie, coś nowego. Mi się fajnie to nagrywało i mam nadzieję, że wam się fajnie to oglądało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w dół pod filmikiem. Widzimy się w następnym gameplayu z serii drugiej z gry Farming Simulator 15. Dzięki za oglądanie, cześć!